Ała, ała, ja nie zjadłem, zapomniałem zjeść. Ja nie mam... O, widzicie, kurde, i teraz jest problem, bo ja nie mam mięsa na, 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 na H P. Więc za bardzo, kurde, nie mogę sobie tego farmić. Ajajaj. Kurde. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Valheim. No i słuchajcie, w całej bazie rozstawiłem ee, stoły rzemieślnicze, e, bo pisaliście, że dzięki temu nie będą mi się respić potworki w bazie i chyba działa, bo jak na razie jeszcze nic nie widziałem w bazie. E, troszeczkę pograłem na live'ie ostatnio, e, dobudowałem tutaj kraty, przeniosłem kuźnię, prze, znaczy przeniosłem, zdobyłem materiały i zbudowałem kuźnię. Tutaj musiałem ścianę zrobić, e, bo inaczej mi kuźnia nie działała, ale już mamy wszystko. E, musimy tylko ulepszenia jeszcze porobić jakieś. No i będziemy mogli jakieś tutaj nowe rzeczy sobie tworzyć, e, ale w pierwszej kolejności zmienię tu znacznik na baza jeden i lecę do Czarnego Lasu. Odkryłem tutaj kawałek Czarnego Lasu. Co prawda, no, nie jest to jakieś kurde ogromne, ale zbadamy sobie troszeczkę ten teren. Chciałbym spawner szarłów znaleźć i sobie go zaznaczyć, portal zbudować tam, w tamtym miejscu. Mam materiały na wózek, w razie czego jakbym gdzieś tam znalazł, może troszeczkę miedzi pozbieram, cyny, e, przydałoby się, to na pewno. Więc w razie czego zapakuję sobie to na wózeczek i, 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 i ucieknę. Ale mam materiały na portal, także jak znajdę spawner, to sobie zbuduję gdzieś tam w okolicy portal e, i będę mógł kombinować, jak zrobić farmę szarłów, żeby się to łatwo zabijało, żeby się to łatwo zbierało, bo z tego wypadają kamyczki i wypadają też ee, patyki, nie? Drewno. Więc no, to by było spoko, takie te podstawowe materiały by były, wiecie, pod ręką, jakby nie patrzeć. Wiem, że da się coś takiego zrobić. Nie jestem tylko pewny jak. Więc sobie będziemy musieli to porozkminiać jakoś. No ale do tego potrzebujemy spawnera. Tutaj ten nasz czarny las to taki kurde średni jest. O, co to za skała ogromna? Ej, czekajcie, chyba... Co to są równiny? Czy co to jest? Ej, tam jakiś goblin stoi.
Ja się boję, kurde, że ja zginę. Nie chcę umrzeć. Mam potionki w razie czego. No ale to ewidentnie wygląda jak inny biom jakiś, no. Co to kurde jest? Fuling jakiś. O, usłyszał mnie. Fuling z gwiazdką. To ja nie chcę do niego podchodzić. Ale chciałbym sprawdzić, co to jest za biom. Więc musimy tu wyjść. I on idzie tu? Równiny. <gasps> Znalazłem równiny. Ale tutaj chyba nie możemy jeszcze iść. Chyba nie możemy tu jeszcze iść. Dobra, w każdym razie ten czarny las nadal tutaj się ciągnie w tą stronę. Co prawda jest tak górzyście dość. Więc troszeczkę się obawiam, że tu zaraz będą góry. Ale może tutaj znajdę spawner, może coś ciekawego znajdę. Kupca by było fajnie znaleźć, ale to raczej marne szanse. O, tu jest dużo szarzełków. Może będzie spawner gdzieś tu w okolicy. Już nie mam udźwigu? A, no bo za dużo rzeczy mam, kurde. Za dużo rzeczy wziąłem ze sobą, bo ja nie miałem zamiaru tutaj nic zbierać. Tylko wybudować coś. Skrzynie pilnowali. No dobra, i te strzały to ja bym chętnie sobie zabrał. Szkoda, że spawnera tutaj nie było. Wydaje mi się, że jest jakiś sposób, żeby zablokować spawner, żeby nie pojawiał mobków. Spróbujemy sobie dzisiaj coś takiego ogarnąć. O ile w ogóle uda mi się znaleźć spawner. O, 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 mam spawner, mam spawner. Dobra, musimy powybijać szarły i spróbujemy to jakoś, nie wiem, zabudować. Ciekawe, czy się będą pojawiać. Bo jak się cały czas będą pojawiać, to ja nie jestem w stanie chyba tutaj nic wybudować, kurde. Musi być na to jakiś sposób. Wydaje mi się, że, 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 to się trzeba, że to trzeba jakoś zabudować, nie? I wtedy się tutaj nie będą szarły pojawiać. Eee, zróbmy workbencha gdzieś tu z tyłu. Dobra. Dobra, szybko. Nie wiem, czy to zadziała. No nie, zrespił się tam w środku. Dobra, ale przynajmniej na chwilę nie będą wychodzić, nie? Kurde, muszę coś wymyślić. Co, co, co mam zrobić, żeby się tu nie pojawiały to? Ała, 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 nie, nie chciałem tego uderzyć. Co tu się w ogóle stało z tym?
Ej, co ja rozwalam? Nie mówcie mi, że ja to rozwalam. Przez przypadek tutaj. Nie, no chyba nie. Ej, dobra, to nic nie daje, kurde. Pomocy. I potionka wypiłem przez przypadek. Ała, ała. Kurde, jak to zabudować mam? No i tu mi się pojawiają na zewnątrz teraz. Podłogę, podłogę, podłogę wybuduję. Dobra, nie jest to teraz takie istotne. Dobrze, że mamy to. Teraz tak, dokąd sięga ten? Dotąd sięga ten. Okej. To tu sobie postawię portal, żeby daleko było. Może ktoś z was wie, jak coś takiego sobie ogarnąć. Na razie wydaje mi się, że to wystarczy. Będziemy mieli już yy, portal tutaj, nie? Do spawnera. W sumie zawsze mogę sobie tutaj przyjść i sobie po prostu je pozabijać. Zobaczcie, ile tego drewna tutaj leży i wszystkiego. Zostaw to! Dziadu jeden. Dobra, wskakujemy tu. No dobra. No fajnie. No fajnie, no fajnie. Eee, I teraz tak, żeby kurde się wszystko nie myliło, żeby wszystko było ładnie uporządkowane, chciałbym tutaj, oj, chciałbym tutaj e, zrobić jakąś podłogę z kamienia i tutaj po, portale sobie po, po, postawić i podpisać sobie jakoś ładnie i mieć e, tutaj uporządkowane portale. E, więc będziemy musieli zniszczyć ten domek. No dobra, pięknie. Kurde, i zaś potionka wypiłem, niepotrzebnie to dałem na ten pasek. Dobra, wyrównam tutaj teren. Ktoś pisał, że... Ktoś pytał o drogi, czy są drogi w tej grze. E, bo ten wyrównany teren brzydko wygląda. E, są drogi, tutaj mamy z kamienia drogi. I w sumie czekajcie, jak podejdę do kamieniarza, o, to będziemy mogli zobaczyć, jak to wygląda. O, i to już wygląda całkiem przyzwoicie, nie? Takie drogi sobie będziemy musieli tutaj jakoś e, po bazie porobić. Wydaje mi się, że to będzie spoko. I wydaje mi się, że tutaj zrobimy sobie drogę jedną. Wzdłuż kuźni. I tu do tej drogi dopasujemy sobie te portale w tym miejscu. Jakoś ładnie. Wydaje mi się, że będę mógł tutaj troszeczkę ściosać tą górę. Ewentualnie tutaj dołożyć troszkę, a tutaj zabrać. Bo nie potrzebujemy chyba aż tutaj, yy, nie potrzebujemy aż tyle miejsca tutaj. No ale zobaczymy, zobaczymy. Dobra, nie mam zbyt dużo kamienia niestety.
Ale coś, jakoś sobie to zarysujemy przynajmniej. Wydaje mi się, że mogę odtąd zacząć, bo tu mi się fajnie droga zmieści. I tu mi się fajnie droga zmieści prosto tak, nie? Mam nadzieję, że ja to tak na oko robię, ale mam nadzieję, że to w miarę równo tutaj będzie do, do tej kuźni. No, wygląda całkiem dobrze, jak na moje oko. No, młotek się zepsuł. Będziemy musieli chyba schodki jakieś zrobić. No. Ale fajnie to będzie wyglądać ze schodkami, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Ewentualnie to podniosę jeszcze, kurde, do góry. To też by mogło spoko wyglądać, jakbym to podniósł do góry troszkę bardziej. Ale myślę, że takie schody też nie będą złe. Tylko że ta, w takim razie tutaj mamy troszeczkę chyba mało miejsca, ale schody moglibyśmy zrobić tak schowane, nie? Troszeczkę. W ten sposób, nie? I na przykład tutaj ze dwa portale, tutaj kilka portali, tutaj ze dwa portale. No tych portali też chyba aż tak dużo mieć nie będę, ale wiecie, warto mieć, nie? Warto mieć kilka portali. Tak mi się wydaje. Nie jestem pewny, ale już chyba nie mam kamienia. Bardzo kurde niedobrze. Ale to jest w sumie idealny moment, słuchajcie, żeby przetestować, ile rzeczywiście tego kamienia i drewna można zdobyć z tych szarzełków tam. Z respa takiego. Wezmę sobie tam skrzynię, wybuduję, w sumie koło portalu. Och kurde, mogłem sobie jeszcze zjeść. W ogóle nie mam jedzonka. Fajnie by było też kuchnię wybudować, ale wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że na razie ognisko wystarczy. To sobie mogę nawet gdzieś tam w kuźni wybudować ognisko póki co, żeby tam sobie jakieś jedzonko ugotować. Podstawowe. Dobra, czekajcie, bo oni mi tu cały czas przychodzą, a ja chcę skrzynki postawić. O, o. Kurde, brutal z gwiazdką. To jest, to jest wyzwanie, nie? Ała, ała, ja nie zjadłem, zapomniałem zjeść. Ja nie mam... O, widzicie, kurde, i teraz jest problem, bo ja nie mam mięsa na, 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 na H P. Więc za bardzo, kurde, nie mogę sobie tego farmić. Ajajaj. Kurde. Dobra, olać to. Jak na razie to pozbieram sobie kamień metodą tradycyjną, bo z tymi szarzełkami to, kurde, żartów jednak nie ma. Ale trochę kamienia pozbierałem, widzicie, jedną, jedną podłogę wybuduję. <laughs> Dobra. Ja myślę, że jeszcze jedną tutaj podłogę wybuduję. Przeciągnę to kawałeczek tutaj, nie wiem.
No, myślę, że dotąd nawet. I wtedy to będę mógł tutaj z... O kurde. O! Patrzcie, gdzie stoi dziad jeden. Dobra, chwila, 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 chwila. To jest teraz dobry moment, żeby sprawdzić, czy nasze zabezpieczenie działa. działa. Tam mamy jednego dziada, on mnie nie interesuje. Jeszcze jeden powinien być, nie? O nie, tam jest dwóch. Ej, rzucają mi kamieniami w workbencha? Nie, co oni robią? No. Co za dziady jedne, wstrętne, paskudne. O, jeden wpadł do fosy. Nice, ej, to darmowa skóra, kurde. Bo już chyba nie wyjdzie stamtąd. No bo jak ma stamtąd wyjść? Ała! Ale mi dał! Dobra, to w sumie jak te trolle przyszły, to mogę sobie zrobić tą pelerynę w końcu. Fragmenty kości. Muszę tu gdzieś mieć fragmenty kości. Dobra. Zróbmy pelerynkę. Tylko kurde, to mi będzie tutaj miejsce zajmować. To jest troszeczkę też irytujące, że nie ma... Że no miejsce w ekwipunku nam zajmuje, to kurde. Powinienem to zakładać na siebie, nie powinienem mieć tego w plecaku. No ale w sumie z drugiej strony nie mam plecaka, nie? Więc też w sumie to, <laughs> to też w sumie tak ten trochę jest, no. No wiecie, o co chodzi. Dobra, w takim razie idę pozbierać troszeczkę kamieni gdzieś tutaj do lasu. Mam teraz tutaj kuźnię, więc powinno być w miarę łatwo z tym. Dobra, słuchajcie, mam e, chyba wystarczającą ilość kamienia, żeby tutaj dokończyć tą budowę. Oj. Fajnie by było w sumie też e, kamień pozbierać, żeby dokończyć budowę tam na dole. Ale spokojnie, to może poczekać. Mamy ważniejsze rzeczy do, na, na głowie i jak się nam uda ogarnąć taką farmę szarłów, to kamienia będziemy mieli pod dostatkiem, będziemy mogli tutaj wszystko z kamienia budować tak naprawdę. Więc na spokojnie. Powolutku do wszystkiego dojdziemy. Dobra, ej, wydaje mi się, że tyle wystarczy, żeby portali kilka zrobić. W pierwszej kolejności wiecie co, ja tego przeniosę. Jak on jest podpisany? Baza, a baza jeden to było tam, dobra. No dobra, tutaj się nam zmieści jeden tylko. I zastanawiam się, czy wybudować jakieś takie filary. Fajnie by to mogło wyglądać, gdybyśmy wybudowali filary w ten sposób. Ale sufitu nie będę robił, nic nie będę robił dalej, tylko filary postawię. Kurde, to może spoko wyglądać, nie wiem, kurde. I tak między każdym portalem będą wtedy filary, nie?
W sensie portal... <laughs> W sensie portal będzie między filarami. No. W sensie filary między portalami też, nie? No bo zobaczcie, tutaj będzie portal, tu będzie portal i tu będzie portal, nie? Tak to mniej więcej będzie wyglądać. Chyba. Musimy zrobić tutaj jeden portal. Tu możemy zrobić filary. Brakuje kamienia. I co jest? Nie mam kamienia już? Och kurde, to jak ja to obliczyłem, że miało mi wystarczyć na filary też. Dobra. Teraz już na pewno wystarczy. Dobra. No i ten jeden tutaj będzie taki ściśnięty lekko. Chociaż nie, tu on ma tyle samo miejsca co te dwa portale. Tylko po prostu inaczej będzie ułożony. Dobra, ej, super. Cyk, i tak sobie będzie stał tutaj portal jeszcze jeden. No tylko aktualnie nie mam materiałów. Dobra. I w takim razie jeszcze będzie portal tutaj. I zastanawiam się... Ale może tutaj też bym zmieścił portale, nie? Jak będę potrzebował, no to w razie czego tutaj też mogę dorobić sobie portale. I to będzie moim zdaniem spoko wyglądać. To możemy przenieść w takim razie. Na razie sobie to postawię gdzieś... A może tu na dole. Tutaj to jeszcze muszę przekopać sobie. A tu powiększyć. To też kamienia na to pójdzie, kurde. Chociaż w sumie nie muszę tutaj jakoś dużo powiększać. Dobra, zobaczmy najpierw jak, jak to będzie, jak, jak to będzie wyglądać, jak ja to wykopię tutaj. No dobra. Słuchajcie, tutaj zrobiłem takie zejście. Tu sobie jakoś będziemy musieli zrobić jakiś płotek, jakieś wejście. No bo tutaj na dole będziemy mieli farmę dzików. Nie wiem jeszcze jak dziki wprowadzę tutaj do środka, ale jakoś to ogarnę. E, tu z tej strony prawdopodobnie zrobimy sobie jakieś kamienne schody. Też sobie zrobimy jakąś bramkę i będziemy mieli wejście z dwóch stron. Tu to wyrównałem do równa. Tak kurde prosta linia jak od linijki. Eee, specjalnie to zrobiłem. Tu zrobimy sobie jakąś barierkę, zrobimy sobie tutaj kamienną drogę. Nie jestem pewny, czy kamieniarza mi wystarczy. O. Cyk. Pięknie to wygląda. I tu jeszcze. O. No tu w sumie, kurde, czekajcie. Tutaj to ja w sumie mogę to całe za... O. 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 Pięknie. A tu co za dziura się zrobiła? Co to się tu stało? Sie się?
Dobra, później sobie to naprawię. No ale tak mniej więcej to będzie wyglądać. Tutaj co na dole to wyrównamy. Troszeczkę chciałbym zostawić tego jeziorka jakby. Taki stawik. Ciekawy czy ten, czy dziki tutaj się nie utopią przypadkiem w tym, ale nie powinny. Ewentualnie tutaj mamy jeszcze takie zejście, to też jakieś, jakieś schodki mógłbym sobie zrobić. No bo w sumie im więcej wejść, to będzie dość duże, nie? Zobaczcie, tutaj dość dużo to ten, ten, tego terenu jest. Więc jak będzie, im, jak będzie więcej wejść, to będzie po prostu lepiej. No dobra, dajcie znać, co myślicie o, o, o takim e, miejscu na portale. Czy może wybudować tu jakiś dach? Ale kurde, najlepiej to by był jakiś kamienny dach, yy, by mi tu pasował. O właśnie, jeszcze takie łuki byśmy mogli na przykład porobić. O. Chociaż nad wejściem zrobię na razie. Całkiem spoko to wygląda. No aczkolwiek no dachu niestety nie mamy jakiegoś ceglanego, kamiennego czy coś. Może na równinach będziemy mogli znaleźć jakieś nowe materiały, z których będziemy mogli ciekawe rzeczy też budować. No ale do tego to jeszcze daleko, daleko. Dajcie znać, co myślicie o tym. Możecie dać znać, e, jeśli macie jakieś ciekawe pomysły, co by można było wybudować, albo w jaki sposób coś można by było wybudować. Na przykład w jaki sposób, w jaki ciekawy sposób mógłbym wybudować tą farmę tutaj na dole. Bo ja generalnie mam taki pomysł, że wybuduję drewniany domek, tutaj zabuduję płotki jakieś pobuduję, no i gotowe, wpuszczę dziki i tyle, nie? Ale może ktoś z was ma jakiś ciekawszy pomysł, to dajcie znać, na pewno sobie coś ciekawego zrobimy tutaj. Ale słuchajcie, to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcineczek. Ja wam dziękuję za oglądanie, jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!